W lipcu do Straży Miejskiej wpłynęło 773 zgłoszenia od mieszkańców, którzy oczekiwali od nas różnego rodzaju interwencji. Na podstawie tych zgłoszeń strażnicy interweniowali 1042 razy. W trakcie tych interwencji pouczyliśmy 256 osób, 776 osób zostało ukarane mandatami karnymi. Przeciwko 10 osobom skierowaliśmy wnioski o ukaranie do Sądu Rejonowego w Kołobrzegu.
Podczas prowadzonych postępowań 158 razy unieruchomiono pojazdy za pomocą blokady na koła, 16 razy odholowano pojazdy zaparkowane w miejscu niedozwolonym i usunięto dwa wraki samochodów.
Ustaliliśmy też przy pomocy zamontowanej fotopułapki na terenie miasta 6 sprawców zaśmiecenia miejsc dostępnych dla publiczności. Ci sprawcy zostali wykryci i ukarani także mandatami karnymi. 49 razy braliśmy udział w zabezpieczeniu imprez masowych, uroczystości religijnych, państwowych bądź zgromadzeń publicznych. 90 razy interweniowaliśmy w związku z zwierzętami. Są to różnego rodzaju zgłoszenia dotyczące rannych, nieżywych i te zwierzęta bądź są przekazywane do schroniska dla zwierząt, bądź też czasami też odwożone przez strażników do schroniska dla zwierząt.
Funkcjonariusze przeprowadzili także kontrolę zakwaterowania obywateli Ukrainy oraz zabezpieczali miejsca niebezpieczne, takie jak np. zerwane przewody elektryczne, odkryte studzienki czy wzywali pogotowie ratunkowe.